Z tej strony Klatka 15, siostrantki 0808 ona. No, na MSP właśnie się nazywam Klatka 15. Mam 11 level, 0 diamentów, 169 zł. Mam tyle dlatego, bo miałam 204 zł, ale wydałam na zwierzaczka. Ma on na imię Johan. Mam dwie aktywności, 111 przyjaciół. No, moja animacja kosztowała 550 zł. Trzech znajomych jest aktywnych. No nie licząc Pixie Star to jest dwóch, ale policzyłam ją też. Mam 0 poczty, więc może na tym filmiku pokażę mój pokój. Otóż mam na nim 17 lowej. Mam nadzieję, że przez ten filmik stanę się bardziej popularna i będzie ich coraz więcej. Coraz, coraz więcej. Możecie dawać mi prezenty. Nawet listy życzeń, nie obrażę się. Mam tutaj takie dwie deski na ścianie, różową ścianę, takie trochę ciemniejszą, trochę jaśniejszą, białą podłogę. Czarną kanapę z białymi poduszkami. Tutaj mam taki malutki, malutki telewizor, dzbanek taki złoty, który dostałam na ślub. A tutaj mam ognisko, takiego niedźwiedzia, którego dostałam od mojej siostry, takiego niebieskiego. Tutaj mam takie lobe, kupiłam to niedawno, bardzo mi się to podoba. W ogrodzie mam pokój dla dzieci, mam ich ponad 4. U góry śpi mój syn Szymek 6090. Na dole moja córka Zosia 6090. W tym łóżeczku śpi Mikołaj 6090 i Emilka 6090. Tutaj mam takie jakby rakietki, pajacyka, dwa misie. Tutaj mam koszyk z zabawkami, tutaj mam kolejnego misia, tutaj mam kolejnego misia, a tutaj jest bębenek Szymka. W kuchni mam karmidełko dla dzieci, takie stroiczki ze słowikami. Tutaj mam takie jajeczka i napis Wesołych Świąt. Wiem, że tego zbyt nie widać, ale tu piszę Wesołych Świąt, chyba po angielsku. Kupiłam to za 150 zł w sklepie rzeczy. To było ostatnio właśnie to, bo teraz są święta i to właśnie takie były. Tutaj mam takie I love you, koniec. Kolejne Wesołych Świąt, tort. Takie dwa stoły i tutaj na jednym stoi tort i na drugim tort. Ten drugi tort ma dwie świeczki, bo MSP niedawno miało, no rok temu właściwie, miało 2 lata. Tutaj jest kolejny tort w stole.
W pokoju imprez mam sypialnię. Tutaj mam takiego sztucznego pieska i tutaj takiego właśnie prawdziwego zwierzaczka. Ma on na imię Johan i ma 27 level. Bardzo go lubię. I... O, już go umyłam. Jak będę VIP-em, to na pewno komuś z was dam pozdro. Tutaj mam taki plakat jakby. Tutaj mam taki plakat. O, łóżko, na którym ja śpię z mężem. Tutaj ma... Oj, coś mi wyskoczyło, przepraszam was bardzo. Tutaj mam misia dla moich dzieci. Tutaj mam takiego pandzie i takiego robota, co dostałam od mojej właśnie siostry, Miki 0808 Onet. No. Tutaj mam schody za 3 stówki, 300 zł. No. Chociaż taki malutki, skromny, ale kocham ten domek. No, poczekajcie, za chwilę wam powiem, ile mam znajomych. Mam 6 znajomych VIP-ów. Żadnych próśb. Mam na sobie takie blond włosy. Na nim mam jeszcze czapkę. Tutaj mam maskę, bluzkę, taką, nie wiem, czy tu widać, ale tu jest napis Bonies. Tutaj mam spodnie za 750 zł i jestem z nich bardzo zadowolona. One są takie ładne. Przepraszam was, że tyle gadam, rozmawiam, ale nie mogę się powstrzymać. I do tego mam czarne szpilki. Moja VIP skarbonka, jak prawie każda na MSP, jest oczywiście pełna. Za niedługo, właśnie w statusie mam za niedługo VIP kupi. To właśnie za niedługo mama kupuje mi VIP-a, więc na pewno ją opróżnię. Na miesiąc chyba mama mi kupi tego VIP-a. Ale ponad 3, ale nie rozmawiajmy teraz o VIP-ie. A więc no mam 163, 169 zł, 11 level, nazywam się Kołatka 15. Zapraszajcie mnie do znajomych. Jeżeli wam się filmik podobał, to dawajcie subskrypcje, dawajcie mi prezenty, grafy. No i co jakiś czas będzie losowanie i wybierzemy dwie osoby, dwie lub trzy i wylosujemy właśnie rzecz z listy życzeń. Bardzo chciałabym takie losowanie robić. Aha, dodatkowo, jeżeli ktoś będzie się podpisywał WS, to taki płoteczek, jak mam w statusie WS, płoteczek i WS, to dostanie, będzie przez cały dzień dostawał grafy. Przez właściwie cały tydzień chyba.
I jeden prezent z listy życzeń. Przez cały dzień grafy, co godzinę i prezent z listy życzeń. Mam nadzieję, że filmik się spodobał. Dajcie subskrypcje, lajki i dzięki za oglądanie. No, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa!